Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Psemek, a to pierwszy odcinek z Shakesa na serwerze S trzydzieści dwa. Jak widzicie, wesz-, weszedł nowy. Tutaj wszystko inaczej wygląda. Tu okienko się pokazuje na środku, osobowość, wczytywanie i coś innego, no coś innego i wesz-, weszło. Jak widzicie, karczma tutaj sobie już wczoraj, bo serwer weszedł o dwudziestej drugiej, coś, coś, coś takiego. No i sobie troszkę pograłem. W, w karczmie się chyba nic nie zmieniło. Światełka te lampiony, lampion coś tam lepiej wydajność światła ma. Na arenie. Arena jest całkiem inna. Tu można porównywać. Na przykład porównam sobie tu, biorę tu siódmy, yy, wkrocz i wkraczam i walczę z nim. Unik, unik. I wygrałem. Chociaż miał więcej hapsa, no jestem na dwusetnej pozycji. Pierwszy tutaj jest kto? Czekaj, nie znaleziono. Jezu. Na pierwszej są same siedemnaste, dziewiętnaste, już dwudzieste. Ciężko, ciężko. Tu można porównywać. Na przykład porównam. A. To jest bardzo fajne, bo sobie porównujesz. Wszystko jest zmienione, inne. W zbrojowni. No i nie się zmieniło się ta kula to czy nie, to czy ob-, ten odbija. Zmienię jest całkiem gabinet m-, tego zbrojowni. Zawsze ten pasek tutaj był tu, a teraz jest tu u góry. W gabinecie magii, w gabinecie magii też się troszkę pozmieniało. Wszystko działa jak, nale-, jak natura chciała. Małpka się drapie po główce. Cześć małpko. Obrazek się rusza. Stajni. W stajni się chyba też nic nie zmieniło. Z tego co wiem. Nic się nie zmieniło. W grzybowni się też nic nie zmieniło, ale jest na minus dwadzieścia procent grzybów. Czyli sześć grzybów dodali za dwanaście złotych kupowałem za trzydzieści grzybów za dwanaście trzydzieści. Postać. Postać. To postać to jest, to było tu u góry, to było tu, no to widzicie.
Yy, poczta tu jest, lepsze jest, bo macie tak, bohater, tu macie bohaterowie, gildie jakie są, lista znajomych, możecie też zaprosić kogoś. To jest bardzo fajny, mega. Poczta i walki. Ile walk wygranych, a ile przegranych. To gildia, to jeszcze gildii w ogóle nie mam, kompletnie to sala chwały. Lożki. Lożki się zmieniły, bo lożki przedtem były takie kwadraciki, nie? A teraz są takie położone na mapie i do zdobycia. Wkrocz, wróć. Tutaj do portalu. Chyba idziemy to odtąd, to, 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 to. Później jest to, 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 to. Zaraz wieża, to, to i koniec. Ciekawe co będzie w tym magicznym, bo dodali coś chyba. Nie wiem. Ym, I tu lożki i twierdza. W twierdzy tej nie wiem co to jest, ale tu nic nie mam. Dobra, ja sobie hajsu troszkę yy, lewe, levelka se nabiłem. Zaatakowaliśmy sobie na, na ręce, przyjmiemy to. W następnym odcinku już chyba będę miał gildię. Yy, ale to nie wiadomo jeszcze. Yy. Postać, przejdźmy do, do tego. Troszkę się nie mogę połapać jeszcze, ale to do postaci. Troszkę rozdajmy sobie staciki, bo kompletnie nic nie rozdawaliśmy. Jak widzicie, jestem teraz tym yy, wojownik, yy, jakim wojownikiem? Łucznikiem. Łucznik jest dobry, bo jest ten, ma wytrzymałość do, do, dużą. Coś ścina. No. Jeszcze ten serwer nie jest taki dopracowany. Już nie mam hajsu. Gdzie to wszystko poszło? Jeszcze ten serwer taki nie jest dopracowany, jak ma być. Ale z czasem wszystko ładnie pójdzie. Zręczny tutaj mam już coś na siebie założone. To sprzedamy, to sprzedamy. To sprzedamy. Pancerz to sprzedamy. No i oczywiście to sprzedamy. Widzimy się, to ja się będę już chyba żegnał z wami. Do następnego odcinka. Yy, cześć!